Hejka, witajcie na moim kanale Julcia Brzydulcia. Dzisiaj zagramy w Movie Star Planet, tak jak zawsze. Iż jest dzisiaj zmieniony motyw, nagrywam oczywiście na odcinek, tylko pamiętajcie, od soboty, od soboty nie ma odcinków, ponieważ wyjeżdżam, bo przecież ferie to ferie, czas na wyjazdy i w ogóle. Ja w sobotę wyjeżdżam, wracam w sobotę. W niedzielę mm, nagram odcinek, chociaż spróbuję nagrać odcinek. No i to jest chyba, jutro będzie ostatni odcinek. Chyba że w sobotę, w sobotę, nie, w sobotę rano wyjeżdżam, więc niestety, ale nie. W sobotę rano, o nie, nienawidzę. Zawsze jak gdzieś wyjeżdżam, to muszę wstać o siódmej, o piątej, żeby tam być. Będę jechać pięć godzin, bo jadę gdzieś blisko jakiegoś kraju innego. Życzę mi powodzenia, żebym nie umarła. Em, dobra, mam jedno zaproszenie. No, no dobra. Przyjmę cię. <clears throat> Dobra, idziemy na zakupy. Macie w linku w ogóle, e, znaczy nie, nie w linku, nie będziecie mieć. <gasps> Ale super! Nie, ja to muszę kupić. Na początku to ja muszę wszystko zdjąć z siebie. Oprócz okularów. To jest sweet! I to jest fajne. I to... Teraz będzie dziesięć diaksów. Dobra, spoczko. O, dobra. To czyli, że już mamy jakby taki zestaw. To jeszcze... Nie, buty są. Wszystko jest. Tylko jakieś spodnie pod to. Jakieś krótkie, o. Tęczowe. Dobra, tylko włosy zmienię, bo włosy tylko muszę zmienić, bo ja po prostu... O Boże, nie to. E, po prostu ja... Tak jakby no... No po prostu no. Ja nigdy nie mam kolorowych włosów, zaczynam mam. Dobra, e, bo, ale to jest fajny taki kolor, ale tutaj ten, ten kolor mi się nie podoba. Czekaj. To jest ten, to jest ten, to jest ten, to jest ten i to jest ten. Ten jest ten. Są białe. To chyba, nie wiem, białe wezmę. <clears throat> Dobra, jednorożec mi się bardzo podoba. I po prostu kup wszystko.
Co ona napisała? Mam jutro krana... Karnawał? Po co? <gasps> sześćset dziewięćdziesiąt dziewięć! Dlaczego? Ale i tak odbieram skarbonkę. Od czego jest skarbonka? Jutro piątunio. Spoczko. Okej. Jeszcze tutaj odbierzemy. O Boże. Okej. Trzy minuty, a dopiero zaczęłam odcinek. Jak? E, weźcie mi dawajcie grafy, bo... No Boże. Dajcie grafy, bo sześćdziesiąt sześć tysięcy. sześćdziesiąt sześć... O Boże. Jeżeli słyszycie jakieś dźwięki, to sorry, bo, bo rodzice tacy jednego mojego wroga, wroga yy, przyjechali. Yy. K do dwudziestego pierwszego levela graf. Może to, może to skopiuję, kopiuj i to po prostu wkleję. Poczekajcie, bo Snapchat grupy. Dobra, spoczko. Um, ja sobie tutaj skopiowałam. Ej, to mi się nie chce wkopiować. Zaczynam. No dlaczego nie chce mi się wkleić? Kopiuj. Wklej. Nagrywam y, kanał. Nie, nie napisałem kanał. Julcia Brzy D Ul Ci A. O Boże. Ci A. Bez X.
Mm, sześćdziesiąt sześć K do dwudziestego pierwszego levela. Graf. Kolor. Kolor jest najważniejszy. Okej, okej, okej. Dobra, no to teraz y, animacje. Ale fajne. To jest fajne, bardzo fajne. A mi laguje. Yy, co jeszcze powiedzieć? Kończymy ten odcineczek. Subskrybujcie, lajkujcie i komentujcie. Pa, pa!